Witam, tu dikajos i Enemy Unknown. X COM Enemy Unknown. Um, proszę, zobaczmy. Schwytaliśmy chudzielca. I to się wszystko pokazuje tutaj. Stoi sobie tutaj. Nasi naukowcy się przypatrują.
Powinniśmy natychmiast przystąpić do przesłuchania.
Mamy siedem dni wojny eksperymentalnej.
Jestem przekonana, że możemy bezpiecznie trzymać go w celi, ale nie mam pojęcia, jak długo.
Poczekamy. Jak skończymy wojnę eksperymentalną, przesłuchamy sobie go.
Nie rozumiem. Po co używać tak zaawansowanej technologii przeciwko niewinnym cywilom?
E, chcą... Trzy miotacze łukowe. Super, za chwilę zrobimy trzysta czterdzieści dwa, bo jeszcze nam dadzą dwieście za satelitę, którą za chwilę wyślemy.
Dowódco, nasze satelity są gotowe do wystrzelenia.
Którego? Właśnie.
Czekamy na rozkaz.
Zlecenia. Australia. Wystrzel?
Wystrzelono satelitę.
I co? Wystrzelimy do Egiptu.
Wystrzelono satelitę.
Niedługo będziemy mieli jeszcze jedną satelitę. Jednego, <laughs> przepraszam. Eee, ale w tym czasie mamy dwieście. I, i teraz mamy dużo, znowu dużo wyborów. Możemy już zbudować e, generator termiczny, ale w tej chwili mamy dużo energii. Te pieniądze można spożytkować na coś innego, na przykład szkoła oficerska, powiększenie drużyny i dwukrotnie szybciej goją się rany. Weźmiemy pod, pod, pomnożenie drużyny. Jeden żołnierz więcej. Dodatkowo mamy coraz mniej żółtodziobów. Skoro zarobiliśmy nagle, zatrudnimy piątkę. Jak widać, można mieć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc i tak idziemy skromnie. Wyprodukujemy... Oni chcieli trzy miotacze łukowe. My mamy dwa. To zrobimy jeszcze trzy, żeby nam dwa zostały. I możemy tutaj spełnić. Dostajemy kasę. I jest coraz lepiej. Yy, może już coś zbudować. Zbudujemy windę. Brakuje nam pieniędzy na warsztat. <clears throat> Zbudujemy windę. Chyba że już coś sprzedamy. Ale nie wiem, czy jest... Y, ups. Trochę za szybko klikam. Możemy trochę posprzedawać.
Jeszcze trochę. Zbuduję już ten generator termiczny, żeby mieć na przyszłość. Chociaż może nie powinienem. Ale już wolałbym mieć, bo skończymy windę. Mm. Och, tak jak mówię, dużo tutaj jest wątpliwości. Za cztery dni jest raport Rady. Czyli za cztery dni będziemy mieli dofinansowanie. Za trzy dni umieścimy satelity i zmniejszy się panika w tych krajach, do których wysłaliśmy. Tu za cztery do Australii. Dostaniemy jeszcze jednego satelitę. Skoro za cztery dni zyskamy pieniądze, to nie musimy budować teraz generatora. Możemy zbudować choćby drugi warsztat. Budowa pojazdów, projekty odlewni. Ale my nie mamy jeszcze odlewni. A dlaczego nie mamy? Nie jestem pewny dlaczego. Na coś by się przydało te pieniądze już wydać. Jeszcze scope zrobimy. E, jeden. Jeden. Moduły jeszcze, jeszcze nie. W laboratorium mamy tutaj. Tutaj będziemy budować kolejne. Na razie się wstrzymam z budową.
Dozór satelitarny dostępny nad Egiptem.
Dowódco, jak na razie jesteśmy pod wielkim wrażeniem projektu XCOM. Wasze niedawne osiągnięcia przerosły nasze najśmielsze oczekiwania, a Rada nieczęsto udziela takich pochwał.
Dwa miesiące minęły. W ciągu dwóch miesięcy w mojej pierwszej grze chyba straciłem jeden cały kontynent i połowę pozostałych. Bo nie, nie kontrolowałem, nie wiedziałem, jak kontrolować tą panikę. Teraz już mniej więcej wiem. Zyskaliśmy trochę naukowców, techników. Eee, pieniądze.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
I przybyli żołnierze. Ale jeszcze tutaj zdrów jak ryba. No, może jeszcze nie.
Dowódco, dziś rano przybyli nowi technicy. Dodatkowe wsparcie dla zespołu jest bardzo cenne.
Dwa dni. Dobrze, już zbudujemy ten generator termiczny.
Zbudujemy warsztat. Czy chociaż, chociaż... Dopóki nie mamy odlewni, to budowa warsztatu trochę bez sensu. Jedziemy dalej na razie.
Dowódco, nasze satelity są gotowe do wystrzelenia. Czekamy na rozkaz.
Satelita gotowy kolejny. Możemy go jeszcze wystrzelić. Skoro już w Australii jest satelita i się liczy do jako, jako Azja, to wyślemy do Japonii. Chociaż. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No, mamy trzy kraje w Afryce tylko. Więc mamy cały kontynent. No dobrze. Czyli, czyli Japonia.
Możliwości łącz satelitarnych całkowicie wykorzystane.
Czyli warto byłoby zbudować kolejny przekaźnik.
Niezbędne dodatkowe łącze.
Tu będzie premia. Dostaniemy premię. I zrobimy to. Zrobimy to. I od razu, skoro finansowo, finansowo zaskakują, zaskakująco dobrze idzie, zbuduję jeszcze kolejne. Mógłbym trzy nawet. Ale na razie zrobię dwie. I to by było na tyle.
Dozór satelitarny dostępny nad Australią.
Teraz możemy robić odlewnię i działko Feniks, które będzie lepszym działkiem dla naszego myśliwca. I teraz zwłoki chudzielca. Tak, słuchamy. Przesłuchanie, a nie zwłoki. <laughs> Pięć dni.
Winda dostępowa uruchomiona.
Winda skończona. Zobaczmy, jak teraz wygląda.
Dowódco, w tej chwili odlewnia z pewnością może nam pomóc zwiększyć skuteczność nowych broni i sprzętu. Im szybciej rozpoczniemy pracę nad nowymi projektami, tym lepiej.
Proszę, trzeba nam tylko mocy. Za tydzień będzie gotowy generator termiczny i będziemy mieli sporo mocy. Nie wiem dokładnie ile, ale, ale będzie sporo.
Dozór satelitarny dostępny nad Japonią.
I mamy misję. Szeregowy Wood wraca do służby.
Dowódco, odbieramy liczne prośby o pomoc. Bieżące porwania zostały naniesione na hologlobus.
No, tutaj chyba...
Może będzie wyglądało, jakbym szedł na łatwiznę. Ale chyba spróbujemy jeszcze zrekrutować szturmowca porucznika. Wiem, że Paryż i Seattle mają większą panikę. Urośnie mi chyba o dwa właśnie. Ale budujemy satelity. Mm, będziemy mieli przekaźnik satelitarny. I będziemy mogli im tę panikę zminimalizować. Pomniejszyć, bo nie będzie minimalna. A rekrut szturmowiec, porucznik, istotna rzecz. Więc pojedziemy tak. Snajper wyborowa, ale nie. Lazarro też nie pójdzie tym razem. Diaz też nie, pójdzie Ishikawa. A, on już jest na misji. Aha, bo poszerzyliśmy drużynę do sześciu. Wyleciało mi z głowy. Sokołow będzie. Psychol. Ksywa. Wow, nie zauważyłem wcześniej. Grenadier pójdzie na pierwszą misję. Dziewczyna. Hmm. Scope. Grenadier, szturmowiec, snajper, żołnierz wsparcia. Chyba weźmiemy dwójkę nowych. Wiem, że to trochę ryzykowne. Już się na tym przejechałem raz podczas tego let's playa. No ale kiedy mają łapać doświadczenie? Jak nie w misjach poniżej wysokiego. Szturmowiec. I zyskamy szturmowca. To będziemy mieli w sumie trzech, jeśli przejdziemy tą misję. O, następny Grek. Nie wiem, mam jakąś słabość do Greków tutaj. Nie ma już yy, tego skopa, to damy mu kamizelkę. I jedziemy w ten sposób.
Lądownik dotarł na miejsce.
No dobra, średni poziom.
Miejscem kolejnej operacji są Chiny. Odebraliśmy komunikat.
Ale wciąż trzeba być ostrożnym.
Tu Wielkie Niebo. Sztab, zgłoście się. Zespół uderzeniowy dotarł do S T.
I pani Lena jako dowódca.
Proszę o pozwolenie na desant.
Rozumiem, Wielkie Niebo. Uderzeniowy jeden może atakować.
No, no, no. Gdzie jest snajper? Tutaj. I jeszcze nikogo nie widzimy.
Wszystkie te mapy już w sumie znam. I, I w sumie właśnie dziwne, że już w pierwszej turze nie wyskoczyli. Tutaj są. Aha, i chyba wiem, kto to jest.
Na podstawie tego, co dotąd widzieliśmy, oczywiste było założenie, że obcy mają coś przeznaczonego do walki na pierwszej linii frontu.
Tak. Kolejne.
Zdaje się, że mamy z tym do czynienia.
Nie zazdroszczę tym, którym przyjdzie się zmierzyć z tym potworem.
Rakieta rozrywająca. Czyli uderzymy teraz. Obrażenia będą jako takie, ale jest rozrywanie.
Zaboli jak cholera.
A to sprawia, że raz, nie mają osłony, bo rozwaliłem rakietą, a dwa, o, David Thomas nie będzie, nie widzi ich. A dwa, y, dwa bardzo ważne jest takie, że wszystkie obrażenia, jakie teraz otrzymują, będą y, dodawane, mnożone wręcz. O ileż tam więcej będą obrywać. Więc powinniśmy, powinniśmy ich ubić.
Strzelony.
Arne. No, ma szansę na pierwszego killa.
Wróg w polu widzenia.
Dobra, na razie są niegroźni. Ślicznie. Dzięki temu rozerwaniu tak łatwo z nimi poszło. Tutaj Konstantinos będzie z wartą. Chyba że już strzeli. Ale nie, poczekam na wartę. I tak samo zrobi tutaj Rio i Ishikawa. Chociaż nie, on może strzelić. pięćdziesiąt dziewięć procent. Niestety pudło.
Cholera!
Zobaczymy, co wyczarują. Oby nas nie próbowali oskrzydlić.
Palą jak wściekli!
Pudło.
Ależ walnęło!
I o to chodziło. Tylko że <laughs> miał trafić.
Cel nadal stoi.
A on nam się tutaj teleportuje. Zobaczymy gdzie. Ach, tuż za róg. Sokołowem trzeba do niego pobiec. Dzięki jego wspaniałej funkcji strzelanie biegu. Potem wykorzystamy szybkostrzelność. Chociaż nie, można by go było schwytać. Poszedłbym tutaj. Tylko trzeba kimś go osłabić. Konstantinos. Idealnie. Tylko tutaj będziemy odsłonięci.
Jeszcze raz. Sokołow. Tutaj. I Konstantinos, tylko żeby go nie zabić. <laughs> Zmieniamy broń na pistolet, żeby go nie zabić. Im będzie słabszy, tym większe szanse, że go, że uda nam się go złapać. siedemdziesiąt procent.
Grzeje miotacz.
Doskonale.
Super.
Możemy rozpocząć przygotowania do przesłuchania.
Yy, co nam się stało? Spadł nam poza mapę. No ale nie, chyba go złapaliśmy. I dobra, pięćdziesiąt pięć, ma osłonę. sześćdziesiąt. <clears throat> Właśnie, zawsze warto strzelać żołnierzem z celownikiem holograficznym najpierw.
Cel nadal stoi.
Bo mieliśmy ile? Nie dość, że usunęła zasłonę, to jeszcze powiększyła o dziesięć chyba jego szanse na trafienie. Tutaj to mamy wszystko wyliczone. Jego celność, jego scope i celownik holograficzny, którym ona strzelała. Wszystkim podwyższa celność o dziesięć. Więc osiemdziesiąt pięć i powinien leżeć.
Cel zlikwidowany.
Ale to nie wszystko. Ishikawa też podejdzie. Przeładuję.
Broń przeładowana.
Ładnie idzie. Głównie dzięki tej rakiecie rozrywającej, którą zastosowaliśmy na początku. Jemu trzeba znowu zmienić broń na szturmowy. A, nie wiem, czy powinniśmy iść górą. Chyba nie. Podejdziemy tu. I tak poszedł górą. Wciąż nikogo w polu widzenia. Hmm. Dziwnie. Sokołow.
Aha.
Słyszycie to?
To już wiemy. Czy mamy jeszcze miotacz? Mamy jeszcze jeden miotacz łukowy. Możemy schwytać kogoś jeszcze. Aha, tu nie mamy osłon. Trochę ryzykownie. Tutaj tylko ogarniemy prawą stronę na chwilę. Najwyżej się wycofamy. Chyba spokój. I tu mamy ciężką sprawę. Nie mamy tu osłon, bo sami je zniszczyliśmy. A skoro nie mamy, to będzie trzeba sprintować tutaj. I to właśnie zrobimy. Romanos jako pierwszy. Chyba są w budynku. Co jest dla nas absolutnie, e, dla mnie absolutnie w porządku. Bo, e, bo, bo, bo w budynkach e, lepiej mi się walczy. Nie mam obawy, że będę oskrzydlony. I co? Będziemy, będziemy dalej słyszeć? Teraz nie. Oj, co ja zrobiłem? Snajperem poszedł, poszedłem tutaj. Co jest błędem. Snajper na krótkim dystansie, odległości takiej, niewiele, niewiele pomoże. Tym bardziej, że nie wybrałem mu profitu, e, profitu właśnie z pistoletem.
Gotowa do akcji.
O, tu się wstrzymamy, strzał warty. I zaraz szturmujemy. Jest już nasz szturmowiec, Sokołow.
Ej, słyszeliście coś?
I otwieramy. Pewnie uciekną w drugą stronę. Nie mogą teraz oddać strzału, więc ten jest trupem na bank, tamten drugi pewnie też.
Wychodzą mi na skrzydło! Próbują nas oskrzydlić!
Sokołow. Tylko gdzie on jest?
Już ja ich dopadnę.
Nie wiem gdzie, nie mam pojęcia. Chyba się schował tu za osłonę, ale jest już tylko dwóch. Tak.
sto procent. Tego już nie będziemy chwytać, bo nie ma sensu. Już jednego jego ziomka mamy, właśnie go przesłuchujemy. I Johnson. <laughs> Johnson, w końcu to Norweg. Skoro zabił już dwóch, a jest żółtodziobem, przyda mu się i trzeci.
I po problemie. Kolejny sukces. Dobrze się spisaliście, dowódco.
No, dzięki temu, dzięki pierwszemu uderzeniu rakietą rozrywającą udało nam się sprawić, że to ze średniej partii stała się łatwa wręcz. Bo od razu wykończyliśmy tych, tych mutonów i nie byli już zagrożeniem. No właśnie. Panika w U S A i we Francji. I to już taka, którą trzeba, z którą trzeba coś zrobić, jeśli nie chcemy ich stracić.
Zdaje się, że nieźle sobie poradzili i wyszli z tego bez szwanku.
Ha, jeszcze jeden grenadier. I zyskujemy Shiminga Żół.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Ksywa Bonsai. Ha. Strzelanie w biegu. Agresja. Daje plus trzydzieści do szansy trafienia krytycznego celu znajdujących się obok. Super. Czyli jak podbiegniemy, to jest nie do zatrzymania. Tutaj też szybkostrzelność. I wygląda, wygląda, zobaczcie, coraz lepiej. Raz, dwóch, trzech, czterech. Może inaczej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście na dwadzieścia trzy to niedoświadczeni. Czyli mamy dwunastkę, która ma już doświadczenie, z czego tylko trójkę szeregowych, a tak to powyżej sierżanta. Poza Miguelem. No i tutaj jest bardzo, bardzo fajnie. Szkoda cały czas, że Polacy do nas nie przychodzą. No ale tak to bywa. Skoczymy jeszcze, skoczymy jeszcze do przesłuchania chudzielca.
No więc, jak poszło?
Lepiej niż się spodziewaliśmy. Zanim istota zmarła, udało mi się od niej uzyskać trochę nowych informacji.
Czy to znaczy, że to coś przemówiło?
Niezupełnie, ale gdy ma się dostęp do mózgu jakiejś istoty, można rozpoznać pewne wzory. Niedawne obrazy, myśli.
O czym dokładnie myślał nasz zmarły przyjaciel?
W trakcie badania ten obraz Pojawił się wielokrotnie w myślach obcego.
Znamy już te istoty. To nie jest przełom, na jaki.
A w umyśle istoty znajdowało się połączenie neuronowe między tym obrazem oraz tym.
To ta istota zniknęła, kiedy zestrzeliliśmy pierwsze U F O. Niech zgadnę, pewnie jej też chcecie zajrzeć do głowy.
Kolejny element układanki trafił na swoje miejsce. Tym razem zamiast do niego strzelać, postarajmy się go wziąć żywcem.
No trzeba, trzeba, tylko U F O ostatnio nie przylatywało. A przy ostatnim ponieśliśmy straszną klęskę. Przyznano kredyt na technologię U F O. I... Dobra. Sekcje zwłok kolejne. No dobra.
W oparciu o to, co do tej pory widzieliśmy w terenie, zwłaszcza urazy powstałe w wyniku narodzin młodych, zaczęliśmy nazywać ten okaz chryzalidem.
Dobrze. Kolejna sekcja za nami. Jest...
Doktor Walen ma bardzo skuteczne techniki przesłuchań.
Hmm?
Nie widać tego po niej, ale ta kobieta jest największym koszmarem obcych.
Możliwości łącz satelitarnych całkowicie wykorzystane. Niezbędne dodatkowe łącze.
No dobrze. To jeszcze tylko powiem, że trzeba będzie w ciągu najbliższych odcinków zdecydować, czy ratujemy Amerykę Północną, czy Europę. Bo w obu miejscach panika sięga już absolutnych limitów. Albo, yy, albo będzie jakaś globalna okazja do obniżenia paniki.
Dobrze, że mamy po naszej stronie paru weteranów.
Ale to się zdarza rzadko.
Trzeba mieć niezłe jaja, żeby stanąć oko w oko z tymi potworami.
Francja, U S A są o krok od wycofania się. A tutaj raport Rady dopiero za dwadzieścia sześć dni. Za piętnaście dni dwa razy satelita wystrzelimy do dwóch krajów. I to zapewne będą,
Możliwości łącz satelitarnych całkowicie wykorzystane.
dajmy na to, Francja i Rosja.
Niezbędne dodatkowe łącze.
I w ten sposób ocalimy Europę, ale stracimy Amerykę Północną. Niestety, tak to jest. To nie jest to, że, że źle gram czy coś. Tym bardziej, że passa y, jest naprawdę w porządku. W tej grze po prostu tak bywa. I tym akcentem żegnam się w tym odcinku. Dikajos, do zobaczenia.